Hej, witam was w pierwszym odcinku Q and A z Sharpixem. Tak, w tamtym tygodniu zadaliście mi już pytania. Pytań jest aż dwanaście czy jedenaście, jak dobrze pamiętam. I teraz w niedzielę odpowiadam na wasze wszystkie pytania. Kiedy odpowiadam, zadajecie mi kolejne pytania, odpowiadam na nie w następnym tygodniu. To tak, bez zbędnego gadania, powiem, yy, przejdźmy do pytań, ale najpierw powiem wam, jak to będzie wyglądało. Yy, zapisałem na... Zrobiłem po prostu, nie, nie ma screenshotów, komentarza, tylko po prostu jest zrobiona grafika, na której są wszystkie pytania napisane na jednym zdjęciu i tam po prostu będziecie mieli je w film, całym filmiku, a ja będę po prostu czy, mówił i odpowiadał na te pytania. Yy, miałem zrobić tak, że będą pos-, pokazywane dane komentarze, kiedy będę mówił, ale nie chcę się w to bawić, bo znając mnie, to oczywiście coś spierdzielę. Więc bez zbędnego gadania przejdźmy już do yy, pierwszego Q and A. To tak, pierwsze pytanie jest, czy zrobisz vloga z dziewczyną? Yy, czy zrobię vloga z nią? To zależy tylko od niej. Jeżeli będzie chciała, to możemy kiedyś zrobić na jakiś większy, większy specjal. To tak, to tylko tyle, ale to głównie zależy od niej i jakaś być fajna okazja. Yy, czy pokażesz nam pokój? Pokój wam pokażę na sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, y, widzów, tak. Mam już kamerkę fajną, żeby nagrywać, z dobrym mikrofonem i w każdej chwili mogę wam, e, ten pokój nagrać. Tylko żeby było to powiedzmy sto pięćdziesiąt widzów, to jest moja granica, bariera, która dzieli was od zaczęcia mojego pokoju. To, to tyle. Jak długo prowadzisz kanał na YouTube? E, kanał na YouTube prowadzę od około dwóch miesięcy, lecz potem na początku była przerwa około tygodnia, potem z dwa, więc tak taki kanał prawdziwy, gdzie tak dużo filmów jest, mam dziś około tak od miesiąca, że tak były codziennie filmy, jak do tej pory. E, nagrasz coś z Dead Island. Z Dead Island miałem coś nagrać, lecz najpierw, y, lecz są dwa wari-, warianty. Muszę taką, tą, tą grę posiadać, a poza tym muszę mieć z kim. Samemu nie chcę nagrywać, nagram jakiegoś ko-, koopa, żeby była beka. No i to muszę mieć kogoś, kto będzie chciał i kto będzie miał tą grę. Czyli przypuśćmy, jeżeli Fatality sobie kupi i może Wastor, to być, razem, być może razem, y, koopa Dead Island nagramy. Będzie pewnie niezła beka. Y, dalsze pytania. Y, chciałbyś na-, a, zrobisz konkurs, zrobisz ze mną konkurs. No, mogę zrobić z tobą konkurs. Ale nie wiem, o co bardzo chodzi w tym konkursie, ale chcesz, mogę z tobą zrobić. E, chciałbyś tapetkę na peceta? Tak, chcę, bardzo chcę tapetkę na peceta. E, czemu nick SharpixPlay? To jest bardzo fajne pytanie. I teraz wam powiem, e, właśnie... Ej, co się stało?
Coś się zacięło, zaciął się mi ten, yy, zaciął mi się yy, action, dobra, nieważne. Yy, czemu nick SharpixPlay? Nick SharpixPlay powstał od mojego psa. Mam psa małego, takiego joreczka, yy, ja go kupiłem, nazwałem ją Sharpay. Z jakiegoś tam filmu kiedyś było, pamiętam, oglądałem, no to nazywa się Sharpay, tak. No i teraz jaki nick wymyślić? No to nie wiem, myślę, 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 nie wiem, nie wiem. Przyszedł pies do mnie siada. No i tak sobie myślę, Sharpay, Sharpay. Może to zmodyfikujemy jakoś, no i coś fajnego z tego powstanie. No i dzięki temu powstało Sharpix, od Sharpuni, Sharpay powstało dodanie X i X i to został, sz-, le, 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 został stworzony Sharpix. A czemu SharpixPlay? Ponieważ jakiś frajer na YouTube już zajął mi taki nick jak Sharpix, no to i Sharpix Game też, Sharpix Game też mi zajął, The Sharpix też jest, więc wziąłem sobie SharpixPlay. Chciałem ogólnie mieć taki zwykły po prostu Sharpix, no ale ktoś mi już to zaciumał. Dobra, kolejne pytanie. Y, czy grasz, grałeś lub nie grasz w LoL'a? Jeśli te, jak tak, to jaki jest twój ulubiony bohater i jaki rodzaj? Y, A D C, tank czy coś innego? To tak, w LoL'a tak, gram już od pół roku, mam prawie dwudziesty poziom. Jeżeli ktoś chce ze mną zagrać, to powiem taką krótką informację. Pisać do mnie, mogę nagrywać, grać i wszystko. To tak, moim ulubionym bohaterem mam kilku. Jest to Miss Fortune, Irelia, Diana, a także Blitzcrank. Nimi naj-, najczęściej gram, to są dla mnie najfajniejsze postacie, ale z tej czwórki postaci najlepszą dla mnie postacią jest yy, Miss Fortune. Nią gram całkiem sporo, kupiłem sobie jej skórkę, ponieważ dużo ją gram i postanowiłem, że jednak wydam tam piętnaście złotych i skórkę taką, takową już sobie zakupię. Yy, jaki jest twój ulubiony rodzaj postaci? Tak, to lubię grać A D C-ami, ale lubię też grać tankami. Kiedyś lubiłem grać tankami, ale y, kiedyś była rotacja i była Sejuani, zagrałem ją, jakoś y, postać tanka mi się całkiem spodobała. Y, i od tamtego czasu właśnie takimi tankami sobie gram. Lubię też czasami pograć supportem, gram w wszystkich pozycjach, lubię najbardziej A D C, tanki i też czasami dżunglerów. Ale to nie wyklucza, że gram też z supportami, czy nie wiem, kto tam jeszcze jest, czy jakieś inne. Chyba tyle. No nieważne. Czy masz zamiar nagrać jakieś wyzwanie typu Cinnamon Challenge lub coś innego? Tak, mam zamiar, ale to też na jakiś specjal, yy, oczywiście większy, bo nie będę y, z siebie na sto widzów robił debila i żarł cynamon, tylko na coś yy, większego. A co do wyzwania, nie wiem jeszcze jakie, być może będzie cynamon lub jakieś inne fajne, którego jeszcze na YouTube nie było. Yy, jaka jest twoja ulubiona gra? Moją ulubioną grą jest... Tak właściwie to nie wiem, jaka jest moja ulubiona gra. Mogę ci powiedzieć osobom, która zada to pytanie, bo nie pamiętam, i wam, że najbardziej lubię, yy, tak, najbardziej lubię R P G. A z tych jakich kilku ulubionych gier to lubię Diablo dwa, Skyrima, G T A, całą, całe wszystkie te części. Fajną grą też jest Heavy Rain, przeszłem go kilka razy. A także fajny jest League of Legends. Lubię takie gry MOBA, ale najwięcej gram tylko w League of Legends. Ogólnie lubię też pograć sobie w jakieś M M O R P G, teraz ostatnio gram sobie w Aiona i w Neverwintera, więc jeżeli chcecie ze mną zagrać, to mówcie, to ja... Znaczy mówcie, to ja was mogę z wami nagrać po prostu. No. To tyle. Wszystkie pytania już odpowiedziałem, więc mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego o mnie i o kanale, a więc to chyba tyle. Trzymajcie się, cześć.